Czy kiedykolwiek obudziłeś się w środku nocy, dokładnie o trzeciej trzydzieści, z poczuciem, że wokół ciebie dzieje się coś niewytłumaczalnego? Może poczułeś niepokój w sercu, inną ciszę niż zwykle albo wewnętrzny głos, którego nie sposób było zignorować. A co, jeśli powiem ci, że ten moment to niezwykły przypadek, lecz szczególne zaproszenie od Boga do czegoś znacznie większego? Wyobraź sobie, że ta pozornie zwyczajna chwila w rzeczywistości kryje w sobie głębokie duchowe znaczenie. Według wielu świadectw wiary i nauk wielkich postaci religijnych, takich jak Ojciec Pio, przebudzenie o tej godzinie może być znakiem, że niebo próbuje się z tobą skontaktować. To jakby między światem fizycznym a duchowym otwierało się okno, dając możliwość przeżycia czegoś niezwykłego, pod warunkiem, że wiesz, jak odpowiedzieć na to wezwanie. Istnieje potężne nauczanie, które Ojciec Pio, jeden z największych świętych naszych czasów, zostawił na takie momenty. Wiedział on, że Bóg w swojej nieskończonej mądrości wybiera konkretne łaski, by nas dotknąć i zaprosić do głębszego zaufania. To właśnie w takich niespodziewanych chwilach czuwania pojawia się wyjątkowa szansa. Możliwość wypowiedzenia trzech prostych, ale niezwykłych słów, które mają moc przemienić twoje życie w sposób niewy. Przygotuj się, ponieważ to, co za chwilę odkryjesz, może być kluczem do otwarcia drzwi cudów i zwycięstw, na które tak bardzo czekasz. Te słowa to nie tylko modlitwa, to prawdziwy akt oddania i zaufania. Gdy je zrozumiesz i zastosujesz, nigdy więcej nie spojrzysz na noc tak samo. Czy jesteś gotowy poznać ten duchowy sekret? Ojciec Pio, niezwykle ceniony za swoje duchowe dary, takie jak stygmaty, bilokacja i niezwykła zdolność rozeznawania dusz, prowadził życie głęboko związane z Bogiem. Każdą chwilę swojego istnienia poświęcał modlitwie i dążeniu do bliskości z Stwórcą, a jego dziedzictwo jest niewyczerpanym źródłem mądrości dla tych, którzy pragną pogłębić swoją duchowość. Wśród wielu praktyk i nauk Ojca Pio szczególną uwagę zwracał on na moc określonych momentów dnia lub nocy, które, według niego, były okazjami do łączenia się z Bogiem. Ojciec Pio nauczał, że pewne chwile niosą ze sobą wyjątkową energię, jakby zasłona oddzielająca świat fizyczny od duchowego stawała się cieńsza, umożliwiając naszym modlitwom dotarcie do nieba z większą siłą i klarownością. Wśród takich chwil przebudzenie o trzeciej trzydzieści nad ranem nie było przez niego postrzegane jako zwykły przypadek, lecz jako święte wezwanie, jasny znak, że coś duchowego się dzieje i wymaga naszej uwagi. Wielu wiernych i badaczy duchowości odnosi się do tej godziny jako do świętej godziny lub czasu czuwania duchowego.
Koncepcja ta znajduje potwierdzenie w różnych tradycjach religijnych, które postrzegają ten okres nocy jako moment, w którym obecność Boga jest szczególnie dostępna. Cisza otaczającego świata wzmacnia wówczas moc modlitwy, a światowe rozproszenia zostają zminimalizowane. Ale co sprawia, że ten moment jest tak wyjątkowy? Ojciec Pio wyjaśnił, że o tej porze niebo wydaje się być szczególnie uważne na nasze słowa, gotowe wysłuchać najgłębszych próśb ludzkiego serca. Ponadto niektóre tradycje duchowe twierdzą, że między trzecią a czwartą nad ranem siły duchowe, zarówno światła, jak i ciemności są szczególnie aktywne. Jednak dalekie od wzbudzania strachu, ten okres jest postrzegany jako wyjątkowa okazja dla tych, którzy pragną połączyć się z Bogiem, ponieważ to właśnie wtedy siła wiary może przezwyciężyć każdą przeciwność. Ojciec Pio doskonale rozumiał tę tajemnicę i pozostawił konkretne nauczanie, które ma nas prowadzić w takich momentach. Wiedział, że kiedy budzimy się o tej godzinie, nie powinniśmy ignorować tego wezwania, ale wręcz przeciwnie, przyjąć je z wiarą i posłuszeństwem, ponieważ wpływ tej praktyki może być transformujący. Ci, którzy stosują się do tego nauczania, opowiadają o doświadczeniach głębokiego spokoju, nieoczekiwanych rozwiązaniach, a nawet o uzdrowieniach emocjonalnych i fizycznych. Słowa, których Ojciec Pio uczył na te momenty, są czymś więcej niż modlitwą. Są aktem wiary, który przekracza ludzkie rozumienie, docierając bezpośrednio do serca Boga. Ten duchowy sekret, wprowadzony w życie, nie tylko przybliża nas do Boga, ale także ukazuje głębię Jego miłości i miłosierdzia w naszym życiu. Trzy słowa nauczane przez Ojca Pio, Jezu, ufam Tobie, są na pierwszy rzut oka niezwykle proste, ale kryją w sobie niezwykłą głębię duchową. Nie są to jedynie słowa powtarzane mechanicznie, lecz deklaracja wiary, która obejmuje całe nasze istnienie. Te słowa są zaproszeniem do powierzenia Bogu naszych trosk, lęków i niepokojów, uznając, że nawet w najtrudniejszych sytuacjach Jego wola jest doskonała, a On zawsze panuje nad wszystkim. Wypowiadając Jezu, ufam Tobie z szczerością, robimy coś więcej niż tylko modlitwę. Oddajemy kontrolę nad naszym życiem, pozwalając Bogu działać w nas w sposób pełny i przemieniający. Ta ufność jest potężna, ponieważ dostrają naszą duszę do Bożego planu, tworząc wewnętrzną przestrzeń, w której mogą dziać się cuda. To jak otwarcie zamkniętych drzwi i wpuszczenie boskiego światła do najciemniejszych zakątków naszego serca. Ojciec Pio rozumiał, że te słowa nie są tylko wyrazem pobożności, ale prawdziwym kluczem duchowym. Wypowiedziane z głęboką wiarą, mają moc uspokajania wewnętrznych burz, przynoszenia jasności w chwilach wątpliwości i odnawiania nadziei w trudnych momentach.
To tak, jakbyśmy, wypowiadając je, oddawali nasze ciężary Jezusowi, przyjmując Jego obietnicę, że On będzie nosił je za nas. Co więcej, ta fraza jest kwintesencją duchowości chrześcijańskiej, absolutnej ufności wobec Boga. Bez względu na to, jak wielkie jest wyzwanie czy jak ciężki wydaje się być nasz krzyż, mówiąc Jezu, ufam Tobie, potwierdzamy naszą wiarę w bezwarunkową miłość i nieskończone miłosierdzie Boga. Przyjmujemy postawę dzieci, które wiedzą, że ich niebiański Ojciec zawsze wie, co jest dla nich najlepsze, nawet jeśli my nie dostrzegamy natychmiastowego rozwiązania. Te słowa mają również moc połączenia nas z chwilą obecną. Często jesteśmy tak pochłonięci przeszłością lub zmartwieni przyszłością, że zapominamy żyć tu i teraz w jedynym momencie, w którym działa Boża łaska. Mówiąc Jezu, ufam Tobie, kierujemy naszą uwagę na teraźniejszość i pozwalamy sobie odpocząć w pewności, że Bóg troszczy się o wszystko. To akt wiary, który uwalnia nas od emocjonalnego ciężaru próby przewidywania czy kontrolowania przyszłości. Jezu, ufam Tobie to nie tylko fraza, ale zobowiązanie do pełnego zawierzenia. Wypowiadając te słowa, mówimy Bogu: akceptuję Twoją wolę, nawet gdy jej nie rozumiem. Ufam Twojej miłości, nawet gdy wszystko wydaje się stracone. I wierzę, że dzięki Tobie wszystko jest możliwe. Te słowa są stałym przypomnieniem, że nigdy nie jesteśmy sami i że nawet w najciemniejszych momentach Boża miłość jest zawsze na wyciągnięcie ręki, gotowa nas podtrzymać i prowadzić. Ale co sprawia, że słowa Jezu, ufam Tobie są tak wyjątkowe? Ta fraza nie jest tylko pięknym zdaniem ani przypadkową deklaracją. Jest to w rzeczywistości głęboki duchowy pakt. Wypowiadając je, robisz coś znacznie większego niż tylko prośbę czy modlitwę. Zobowiązujesz się do uznania, że istnieje wyższa siła kierująca Twoim życiem. Siła, która zna wszystkie Twoje bóle, wyzwania i najgłębsze pragnienia. To tak, jakbyś, wypowiadając te słowa, oddawał klucze do swojego serca Stwórcy, pozwalając mu prowadzić kroki, których jeszcze nie wiesz, jak postawić. Jezu, ufam Tobie oznacza pełne poddanie się woli Boga. Nie jest to oznaka słabości, lecz akt odwagi i pokory. To uznanie, że mimo naszych prób kontrolowania wszystkiego wokół nas, istnieją sytuacje, które wymykają się spod naszej kontroli. W takich momentach zaufanie Bogu staje się niewyczerpanym źródłem siły i nadziei. Dla Ojca Pio te słowa były bramą do cudów, ponieważ, wypowiadając je z wiarą, nie tylko mówisz, ale otwierasz przestrzeń, aby Bóg mógł działać w twoim życiu. Wyobraź sobie wpływ tej praktyki na twoją codzienność. Ludzie, którzy przyjęli to nauczanie, opowiadają o głębokich zmianach w swoim życiu.
W chwilach rozpaczy odnajdywali niewysłowiony spokój, jakby ktoś zwiał ciężar z ich ramion. Problemy, które wydawały się nierozwiązywalne, zaczęły się rozwiązywać w zaskakujący sposób, często przez drogi, których nigdy by nie przewidzieli. Niektórzy odkryli nowy sens życia, zyskali jasność co do tego, co naprawdę ważne i poczuli, że ich życie zmierza w kierunku zgodnym z czymś większym. Dzieje się tak, ponieważ ufając, przestajesz walczyć z okolicznościami, a zaczynasz współpracować z Bogiem. To tak, jakbyś mówił: zrobiłem wszystko, co było w mojej mocy, teraz resztę powierzam Tobie. Kropka. To poddanie harmonizuje Twoje pragnienia i intencje z Bożymi planami, a w tej harmonii zaczynają się objawiać cuda. To, co wcześniej wydawało się niemożliwe, staje się namacalną rzeczywistością, ponieważ działasz w wymiarze wiary, który przekracza ludzkie ograniczenia. Teraz zastanów się, czy jesteś naprawdę gotów w pełni zaufać Bogu? Czy jesteś gotów puścić kontrolę i pozwolić Mu prowadzić twoje życie, nawet jeśli droga będzie inna, niż sobie wyobrażasz? Ta decyzja wymaga odwagi, ale przynosi niewyobrażalne nagrody. Za każdym razem, gdy wypowiadasz Jezu, ufam Tobie, potwierdzasz to oddanie i wzmacniasz swoją więź z Bogiem. Pamiętaj, że samo przebudzenie o trzeciej trzydzieści nad ranem może nie być przypadkiem. Może to być sam Bóg wzywający cię do tego aktu oddania. Może to być zaproszenie, by wypowiedzieć te słowa z otwartym sercem, bez żadnych zastrzeżeń i doświadczyć pokoju, który tylko pełne zaufanie Bogu może przynieść. Ten mały krok wiary może być początkiem przemiany, której nigdy się nie spodziewałeś. Oprócz wypowiadania słów Jezu, ufam Tobie, Ojciec Pio zalecał, aby temu momentowi towarzyszyła praktyka ciszy i introspekcji. Wiedział, że w ciszy dusza może usłyszeć głos Boga wyraźniej. Kiedy budzisz się o trzeciej trzydzieści, potraktuj to jako szczególne zaproszenie, a nie jako niechciane zakłócenie. Wstań spokojnie, znajdź ciche miejsce, zamknij oczy i weź głęboki oddech. Każdy oddech niech będzie aktem oddania, pozwalając, by Boży pokój wypełnił twoje serce. Wypowiadając słowa Jezu, ufam Tobie z wiarą, rób to świadomie, pozwalając, by każde słowo przeniknęło Twoją duszę, przynosząc spokój i nadzieję. Ten moment nie musi być długi, ale powinien być głęboki. Nie spiesz się. Poczuj ciężar swoich trosk składanych u stóp Jezusa i pozwól, by Jego obecność wypełniła każdy zakątek Twojego umysłu i ducha. To właśnie w tej świętej przestrzeni, gdzie spotyka się Twoja wrażliwość z nieskończonym miłosierdziem Boga, zaczynają kiełkować cuda.
Ta praktyka nie jest jedynie narzędziem duchowym. To przypomnienie, że nawet w najtrudniejszych chwilach nie jesteś sam. Ale to doświadczenie nie ogranicza się tylko do ciebie. Ojciec Pio podkreślał, że duchowa siła jednej osoby ma moc rezonowania daleko poza nią samą. Kiedy teraz modlisz się, łączysz się, choć niewidzialnie, z ogromną wspólnotą wiary na całym świecie. Miliony ludzi, nawet nieświadomie, są związane tym samym aktem zaufania Bogu. Za każdym razem, gdy powtarzasz Jezu, ufam Tobie, wzmacniasz duchowy łańcuch, który obejmuje wszystkich, którzy podzielają tę wiarę. Ta jedność jest potężna i może przynieść zmiany nie tylko na poziomie indywidualnym, ale także wspólnotowym. Nie brakuje historii osób, które doświadczyły mocy tej praktyki. Jedną z nich jest kobieta, która po miesiącach zmagań z bezsennością i lękiem znalazła ukojenie w słowach Ojca Pio. Za każdym razem, gdy budziła się o trzeciej trzydzieści, wybierała odpowiedź na to wezwanie. Z czasem zauważyła zaskakujące zmiany w swoim życiu. Problemy finansowe, które wydawały się nie do rozwiązania, nagle znalazły rozwiązanie, pojawiły się nowe możliwości, a jej lęk stopniowo ustąpił miejsca pokojowi, którego nie czuła od lat. To było tak, jakby światło zapaliło się w moim życiu, opowiadała z poruszeniem. Te świadectwa pokazują, że przyjęcie tego momentu z wiarą i determinacją nie tylko przemienia twoje serce, ale także przyciąga Bożą interwencję do obszarów twojego życia, które najbardziej potrzebują uzdrowienia i odnowy. Wypróbuj tę praktykę z pełnym oddaniem i zobacz, jak nawet w małych gestach Bóg działa w wielki sposób. Jeśli chcesz wprowadzić tę praktykę w swoją codzienność, zacznij od stworzenia małego świętego miejsca w swoim domu lub nawet przy łóżku. Może to być coś prostego, ale symbolicznego. Świeca, krzyżyk lub obraz, który inspiruje Twoją wiarę i przynosi pokój Twojemu sercu. Te elementy nie są tylko przedmiotami. Są duchowymi kotwi, które pomagają stworzyć atmosferę oddania i połączenia z Bogiem. Kiedy się obudzisz, oprzyj się pokusie natychmiastowego powrotu do snu lub rozpraszania się codziennymi myślami. Zamiast tego, poświęć tę chwilę na szczerą modlitwę. Nie martw się o wymyślne słowa czy długie frazy. Nawet jeśli nie wiesz, o co prosić lub jak zacząć, po prostu zamknij oczy. Weź głęboki oddech i powtórz słowa, których nauczał Ojciec Pio. Jezu, ufam Tobie. Pozwól, by te słowa odbijały się echem w Twoim sercu, jako akt pełnego oddania i absolutnej wiary. Ufaj, że robiąc to, Bóg poprowadzi Cię dalej i da Ci pokój, którego potrzebujesz. Ta praktyka, choć wydaje się prosta, ma moc transformacji nie tylko Twojego życia, ale także życia osób wokół Ciebie. Pomyśl, ile osób szuka głębszego sensu, próbując znaleźć odpowiedzi na swoje niepokoje i wyzwania.
Podzielenie się tym nauczaniem może być aktem miłości i hojności. Kto wie, może to właśnie Ty będziesz narzędziem Boga, by przekazać tę wiadomość komuś, kto dokładnie tego potrzebuje. Dzieląc się tą praktyką z przyjaciółmi, rodziną czy nawet nieznajomymi, pomagasz stworzyć łańcuch wiary i nadziei, który może wpłynąć na wiele istnień. Budzenie się o trzeciej trzydzieści rano dla niektórych może wydawać się zwykłym przypadkiem, ale dla tych, którzy wierzą, może być to boskie zaproszenie, szczególne wezwanie do połączenia się z czymś większym. Te trzy słowa, Jezu, ufam Tobie, mają moc zmiany wszystkiego. Przypominają nam, że nawet w chwilach zwątpienia, strachu czy samotności nigdy nie jesteśmy naprawdę sami. Bóg jest obecny, zawsze gotowy wysłuchać naszych modlitw i nas wspierać. Jeśli ten film poruszył Twoje serce i zachęcił Cię do podjęcia tego kroku wiary, nie zatrzymuj tej wiadomości tylko dla siebie. Polub, udostępnij i zasubskrybuj kanał, abyśmy mogli dotrzeć z tym przesłaniem do jak największej liczby osób. Wyobraź sobie, jaki wpływ mogą mieć te słowa, powtarzane z wiarą przez tak wiele osób, łączących się z Bogiem i zmieniających swoje życie. Co powiesz na to, aby zacząć już teraz? Powiedz razem ze mną: Jezu, ufam Tobie.